Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy na nasze Pieszyckie Dni Miasta, które odbędą się osiemnastego i dziewiętnastego czerwca, e, tradycją zeszłego roku w Parku Miejskim e, w Pieszycach. Rozpoczynamy o godzinie szesnastej trzydzieści występem naszej lokalnej, pieszyckiej grupy Praga, która chciałaby zaprezentować Państwu swoją, swoje umiejętności i to, co udało im się przetrenować do tego, do tego dnia, i serdecznie zapraszam. Później też lokalni z Zagórki Bieguni, następnie gwiazda disco polo, czyli Kliwer, gwiazda wieczoru Mezo, a, a po nim oczywiście tradycyjnie dyskoteka, więc ta sobota jest bardzo rozrywkowa, bardzo zabawowa, bardzo taneczna i bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. Oprócz tej części tanecznej, rozrywkowej, oczywiście gastronomia i tutaj będę Państwa bardzo zachęcać do tego, żeby skorzystać z tego, co oferują nasi przedsiębiorcy, nasze sołectwa, nasze szkoły, nasze, nasze przedszkola, ponieważ nasza impreza nie jest imprezą komercyjną. Jest stworzona przez nas, dla nas i myślę, że to będzie widać, słychać, czuć i będzie można tego posmakować. Tradycją również są bezpłatne atrakcje dla najmłodszych, na które też oczywiście serdecznie Państwa zapraszamy. To sobota. Jeżeli chodzi o niedzielę, niedziela troszeczkę inna, bardziej rodzinna, spokojna. Zaczyna się o godzinie czternastej panelem z występami naszych najmłodszych i, tych, i też tych starszych. Będą się wszyscy chwalić tym, co udało im się przygotować, tego, czego się nauczyli, czy to w Centrum Kultury, czy to w szkole, czy to w przedszkolu, więc serdecznie wszystkich zapraszamy. Pogoń Pieszyce przygotowała dla nas miasteczko piłkarskie, tam będzie można potrenować i pokazać swoje umiejętności. O godzinie szesnastej jest maraton Zumby, na który zapraszamy wszystkich, bo chcielibyśmy pokonać nasz zeszłoroczny wynik. A później na zakończenie, trochę nietradycyjnie, trochę zaskakujące, ale myślę, że bardzo pasuje ten klimat do parku, do otoczenia i do natury, czyli nasi czescy przyjaciele, zespół Dixieland, bardziej jazzowy, bardziej delikatny, ale serdecznie, serdecznie zapraszam. Oczywiście temu drugiemu rodzinnemu dniu będą towarzyszyły również atrakcje dla, dla dzieci, te bezpłatne, przygotowane przez Urząd Miasta i oczywiście oferta, oferta gastronomii. Wspomagają nas wszyscy, wspomagają nas szkoły, przedszkola, Centrum Kultury, nasi przedsiębiorcy, sołectwa. Naprawdę wspólnymi siłami tworzymy te Dni Pieszyc, niekomercyjne, tylko takie nasze. Wspomagają nas szczególnie dwie, dwie restauracje. Jest to restauracja Wars która również o godzinie, około godziny szesnastej w sobotę będzie wszystkim mieszkańcom Pieszyc przypominać o tym i zachęcać do przyjścia na nasze, na nasze dni miasta, przejeżdżając pociągiem po ulicach naszego, naszego miasta. Będzie głośno, będzie ciekawie, tym pociągiem będzie można również dojechać do parku, jeśli ktoś nie zechce przyjść do nas o własnych, o własnych nogach. Restauracja ufundowała również dla nas nagrodę dla, dla naszych sportowców. Również restauracja Retro, która troszczy się o catering dla wszystkich naszych wykonawców. Jeżeli chodzi o sportowców, bo oprócz tego, tych wszystkich atrakcji, które, na które zapraszamy Państwa do Parku Miejskiego, w piątek rozpoczynamy zawody sportowe z okazji Dnia Miasta. To są zawody piłki nożnej i siatkówki i tam na pewno nie zabraknie wrażeń, a rozdanie nagród i ukoronowanie tych zawodów oczywiście w niedzielę.